E, Z nami Mateusz Knop, jeden z bardziej doświadczonych zawodników szczecińskiej Armady. E, Jest dreszczyk emocji przed finałem?
Jest jak przed każdym meczem, natomiast do tego meczu jesteśmy szczególnie dobrze przygotowani. Cały sezon pracowaliśmy ciężko, czekamy na ten mecz. Mam nadzieję, że pokażemy wszystko to, co, to, co dopracowaliśmy i pokażemy się z jak najlepszej strony.
E, Świetnie, szczególnie, e, szczególnie ty e, będziesz głodny gry. Na półfinale nie byłeś, e, nie byłeś obecny. Trzymałeś kciuki dobrze, <laughs> za kolegów widać. Na finale możemy liczyć na jakieś spektakularne akcje.
Z powodów osobistych nie mogłem nie być na półfinale, natomiast kibicowałem chłopakom. Cieszę się z osiągniętego wyniku przez nich, awansu do finału i gry przed własną publicznością. Y, Jestem głodny gry i mam nadzieję, że pokażemy to w sobotę już na boisku. Nie tylko ja, ale także cały, cały offense, cały defense, bo czekaliśmy cały sezon i cały sezon się przygotowaliśmy na, na to spotkanie.
I tego właśnie życzymy. Dzięki piękne.
Dzięki, trzymajcie kciuki.
E, Z nami Adrian Rogaczewski, filar defensywy. Witamy.
A, witam serdecznie.
Jak nastrój przed meczykiem z Silesią?
Pozytywnie, chłopaki są nakręceni, ja też, także pozytywne emocje nami tutaj kierują. Treningi są na wysokim poziomie, także jesteśmy dobrej myśli.
E, Czego możemy się spodziewać po tym meczu? Jakieś szczególne rzeczy, których jeszcze do tej pory nie widzieliśmy ze strony naszych przeciwników?
Nie, myślę, że no niczym nas nie zaskoczą, jesteśmy dobrze przygotowani pod nich. E, znamy ich taktykę, znamy ich zagrywki, także o, trochę nam światło zgasło, mam nadzieję, że to będzie widać. E, także nie, myślę, że jesteśmy w 100% na nich przygotowani.
Okej, dzięki, powodzenia zatem.
Dzięki bardzo, pozdrawiam.
E, Z nami etatowy uczestnik wywiadów, główny trener drużyny Armady, Roman Łakomiak, witamy.
Witam.
E, No i standardowe pytanie, czego spodziewamy się po naszym przeciwniku? To już będzie finał.
No, my mamy nadzieję, że e, Rebels pokażą nam jednak troszkę lepszy futbol niż widzieliśmy na co dzień od innych drużyn, że rzeczywiście to będzie przeciwnik, z którym powalczymy. Chłopaki są bardzo chętni do tego, żeby e, się sprawdzić i bardzo na to liczę, że przyjadą tutaj e, w nastawieniu też na wygraną i będzie to naprawdę fajne widowisko, twarde i z telefonem, który dzwoni.
Halo? Okej, Rebels potwierdzają, że przyjadą gotowi. Dobra. E, A czego możemy się w takim razie, e, w takim razie spodziewać po naszej drużynie? Czy wszyscy zawodnicy będą, e, będą gotowi do gry? Będziemy dysponowali pełnym składem?
E, Tak, pierwszy raz od czterech bodajże spotkań mamy cały skład w ofensywie i w defensywie. E, W ofensywie przygotowaliśmy trochę niespodzianek, e, pogramy troszkę więcej niż graliśmy w sezonie, także mamy nadzieję trochę Rebels zaskoczyć. E, Defensywnie wreszcie będzie naprawdę twardo, no bo są wszyscy nasi starterzy, więc liczymy na dwucyfrową liczbę saków.
Elegancko, do tego właśnie życzymy i zapowiadają się naprawdę ostre zawody. Dzięki bardzo.
Dziękujemy.
Z nami Daniel Wysocki, koordynator defensywny naszej, e, naszej drużyny, człowiek, który kształtuje twarde charaktery.
Dobry wieczór.
E, Czego spodziewamy się po najbliższym spotkaniu?
Zaciętej ostrej gry na całej długości i szerokości boiska.
Jesteśmy na to gotowi?
Od ponad pół roku, jak najbardziej, w każdym momencie, w dowolnej <laughs> godzinie dnia i nocy.
Okej, to ile myślimy, na, na na ilu punktach zatrzymamy Silesię w tym finale?
Na jak najmniejszej ilości. Nie składam żadnej deklaracji, bo najważniejsze jest tak naprawdę wygrana w tym meczu. Ciężko powiedzieć, jak to się będzie gra rozwijała. Ciężko jest nam cokolwiek powiedzieć o tym przeciwniku. Wiemy, że nie zagrali najlepszego meczu w półfinale, ale jak sami powiedzieli, to może być kubeł zimnej wody na ich głowy i to może ich tylko zmobilizować do jeszcze cięższej pracy przyjeżdżania tutaj. No i mam nadzieję, że zagrają na 110% swoich możliwości i no naprawdę będzie fajny mecz.
Okej, życzymy zatem zwycięstwa i solidnych hitów.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
E, I prosty przekaz dla zawodników Silesii.
Jedziemy z wami.